Dobry.
No, co jest? Co jest pan? A kogo szukacie?
Bolcik, no serio, czemu to zawsze musisz być ty?
Kurwa. Dzbanie! Policja do was jedzie.
Siema.
Jak policja?
I wy? Was szukają?
No słyszy, słyszałem jak, jak mówili o was, szukają was.
Ej, wa was szukają?
Dlaczego nas?
No was szukają, no strzeliliście do mnie przecież. Widzieli to.
Ej, dobra,
To dlaczego na nas
No jak ja mogę?
kurwa.
zakablowałeś?
Ty, czekaj, czekaj, czekaj. A, a gdzie potrzebujecie się dostać?
Teraz to nigdzie, bo nas wdupiliście, Mariusz. My cię chcieliśmy zabić, dlatego że... O Jezu, Mariusz.
Podjechali, boa podjechała, boa, boa podjechali, spierdzielajcie.
Podjechali, spierda spierdalajcie, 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 zagadamy ich. Spierdalajcie, zagadamy ich. Dobry, co tam?
Rzuć to.
Rzucaj to!
Rzuć to, raz, dwa, trzy, bo cię postrzelę.
Oddaj.